Pamiętam, jeden spowiednik mi fajnie powiedział, mówi tak, mówi: księże, nawrócenie to jest proces. On się ciągle dokonuje, ale w tym procesie bacz, abyś po prostu nie upadł. Jeśli stoisz, to bacz, abyś nie upadł, nie?
Mhm.
Potrzeba nam dlatego właśnie tej wspólnoty. Myślę, że ta wspólnota odbudowanych, wojowników Maryi, mężczyzn świętego Józefa, właśnie to jest taka przestrzeń, czy różne grupy też wsparcia, tak? To jest taka przestrzeń, gdzie jeden drugiego brzemiona nosimy, nie? A więc, że jeżeli, ja mówię tak, nie widzę Pana, nie? Chyba zatraciłem się, tracę wiarę. To drugi brat, który wcześniej był może bardziej gdzieś oddalony, a przybliżył się do Pana Jezusa i stoi na mocnym fundamencie, mówi mi, co ty gadasz? Nie pamiętasz, jak rok temu modliliśmy się? Nie pamiętasz, jak rok temu Pan Bóg uzdrawiał?
Dokładnie. Przywołuję twoje kotwice w niebie.
Właśnie, niesamowite.
Byłeś, ty miałeś doświadczenie.
I to nas przeprowadza właśnie przez ciemną dolinę. Świadectwo brata jednego drugiego, to jest właśnie, to odbudowuje moją tożsamość, dlatego że no jednak zły też ma do nas dostęp, a więc może nas tak jakoś zafiksować, nie, w naszym myśleniu, że nam podważy całe doświadczenie Pana Boga, nie? Może nam doświadczyć, to jest ta pokusa, która jest pierwsza jakby w raju, nie? Podważyć tą pewność. A więc czy na pewno Bóg rzekł, nie? Pamiętasz, to jest właśnie to.
Mhm. Czy nie uważacie, że Bóg coś przed wami chce ukryć, że coś tam...
No właśnie zaczyna zachwiać, a więc zachwiać pewną pewność, wątpliwość i wtedy zaczynam, jeżeli sam zostanę z tą wątpliwością,
Tak. Zasiać wątpliwość taką, nie?